Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku trików graficznych. Ten materiał będzie bardzo, bardzo, bardzo krótki, ale myślę, że bardzo przydatny. Pokażę wam, jak zobaczyć miniaturkę z YouTube z wybranego filmu w pełnych wymiarach. Więc najpierw sobie wejdźmy na jakiś film, załóżmy pierwszy, tak, pierwszy lepszy. I kopiujemy to, co jest po znaku równości. Ctrl C. I wchodzimy na stronkę podaną w opisie. Tak. Ok, to już miałem poprzednie do speed artu, potrzebowałem czy do czegoś. I wklejamy ten kod, który już skopiowaliśmy w to miejsce. I enter i wszystko pięknie działa. Dobra, i ode mnie to chyba wszystko. Trzymajcie się, siemano!
Take me home tonight. I just wanna show you what you like. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining.